Połóż się wygodnie, zamknij oczy. Weź powolny wdech i długi, miękki wydech. Dzisiejszym celem jest uspokojenie tego, co czasem najbardziej przeszkadza zasnąć. Serca. Nie w sensie emocjonalnym, w sensie biologicznym, rytmu, tempa, sygnałów. Skieruj teraz uwagę do klatki piersiowej. Nie dotykaj jej, tylko poczuj od środka. Zauważ, jak unosi się na wdechu i jak opada na wydechu. Wdech, wydech. Prosto, bez wysiłku. Teraz synchronizujemy oddech z sercem. To nie magia, to fizjologia. Wdech liczy się, wydech wydłuża się, a serce uspokaja się naturalnie. Gotowy? Wdech przez 4 sekundy. Wydech przez 6 sekund. Jeszcze raz. Wdech. Wydech.
I znowu wdech, wydech. To jest rytm, przy którym serce pracuje najciszej. Teraz zrób bardzo miękki, dłuższy wydech. Jakbyś wypuszczał powietrze przez słomkę. To aktywuje nerw błędny. A nerw błędny to hamulec organizmu. Wdech. Wydech. Powolny i cienki. Jeszcze raz. Wdech. Wydech. Poczuj, jak serce uspokaja się o ton. Jakby ktoś ściszał głośność. Skieruj teraz uwagę niżej, do brzucha. Zauważ jego miękkość. To, jak oddech do niego schodzi. Teraz biodra. Poczuj ciężar. Cięższe biodra, spokojniejszy układ nerwowy. Teraz nogi. Pozwól im opaść jeszcze niżej w łóżko.
Im niżej uwaga, tym cichsze myśli i spokojniejsze serce. Oddychaj naturalnie. Poczuj, jak oddech stał się płytki i miękki. Jak ciało robi się ciężkie. Jak serce pracuje ciszej, stabilniej, spokojniej. To jest moment, w którym sen zaczyna cię łapać. Weź powolny wdech i bardzo długi wydech. Kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy albo zostań tu. Serce już zrobiło swoją robotę.